Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.
Magda Bochenek z Łomżyńskiego Studia portalu My Łomża. Przenosimy się dziś do Tykocina, a to za sprawą mojego gościa Mariusz Dudziński, burmistrz właśnie Tykocina. Dzień dobry, witam pana.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Dlaczego Tykocin? Dlaczego właśnie tam podróżujemy? Dlatego, że okazuje się, że Tykocin ma związki z Łomżą, ale też dlatego, że przed nami kilka takich kwestii, o których warto powiedzieć, ale chciałabym, żebyśmy też dzisiaj w programie poznali generalnie właśnie samo może miasto Tykocin, bo oczywiście gmina jest większa, o czym zaraz z burmistrzem porozmawiamy, ale to miasto to serce Tykocina i gminy Tykocin. Jak to wygląda, to właśnie tutaj nam burmistrz dzisiaj opowie. Burmistrz której kadencji w Tykocinie?
No jeszcze pierwszej, kończąca się pierwsza kadencja. E,
A dlaczego pytam? Dlatego, że ja sobie zawsze porównuję do pewnych miejsc i tak będę porównywała do Ełku, gdzie kiedyś właśnie jak pojechałam dawno, już teraz temu, widziałam takie jezioro, które już zachodziło mchem, że się tak wyrażę, a teraz to jest piękna miejscowość i ja lubię, kiedy miejsca się zmieniają i tutaj trzeba podkreślić, że przez te ostatnie lata ten Tykocin rzeczywiście się zmienia. Nie wiem, czy to za sprawą burmistrza, czy ludzi, których sobie tam e, oczywiście dobrał do współpracy, ale rzeczywiście e, tak jest. Więc pierwsza kadencja, a czy będzie kolejna? To odpowiedzmy na to pytanie, czy będzie pan kandydował na kolejną kadencję?
tak, będę kandydował, ale dziękuję za dobre słowo i za miłe opinie, jeżeli chodzi o Tykocin. Myślę, że pewnie jeszcze pani redaktor będzie chciała mnie tu zapytać o wybory, ale jeżeli chodzi, ale jeżeli chodzi o Tykocin, to niewątpliwie praca zespołu.
Tak, jest jedna rzecz.
Myślę, że tutaj Rada Miejska, no na pewno dołożyłem swoją cegiełkę.
Czyli udała się rada w poprzedniej kadencji.
Tak, choć różniliśmy się w wielu, w wielu kwestiach i mieliśmy odmienne zdania, aczkolwiek zawsze potrafiliśmy dojść do konsensusu i znaleźć te rozwiązanie takie dobre dla, dla miasta, dla gminy. Udało się wiele inwestycji zrobić. Aktualnie jestem właśnie na etapie takiego rozliczania się z mieszkańcami. To tak a propos, a propos kadencji, a propos wyborów, rozliczam się z tej kadencji i informując też mieszkańców, ile zadań inwestycyjnych żeśmy wykonali w ciągu tych pięciu lat.
A to jest coś też ciekawego, bo ja właśnie pozwoliłam sobie burmistrza Tykocina zaprosić ze względu między innymi dlatego, jak prowadzi swoją kampanię wyborczą. Z, przede wszystkim zawsze polityk nam się kojarzy z billboardem. Burmistrz Tykocina ma jakikolwiek jeden billboard?
Nie, nie, nie robię żadnych billboardów.
A,
Ja stwierdziłem, że odwiedziny u mieszkańców w domach to jest najlepsza, najlepsze rozliczenie, jakie mogę, jakiego mogę dokonać.
a otwierają przed panem drzwi? Bo tak się boimy przed, bo to różni chodzą po domach, <laughs> prawda? Więc...
Najczęściej tak, chyba że nie ma kogoś w domu, to wtedy no, trudno oczekiwać, żeby otworzył. Ale y, rzeczywiście chodzę bez zapowiedzi, nie zapowiadając, bo y, podczas wykonywania swoich obowiązków obecnych no trudno jest zaplanować y, tą rzeczywistość teraźniejszą i jeżeli chodzi o odwiedziny w domach, to jak mamy jeden dzień wolny albo popołudnie wolne, to po prostu jadę i, i idę do każdego domu, pukam, zanoszę takie rozliczenie w formie takiej gazetki naszej.
Mhm. Czyli na zasadzie to mi się udało, to mi się nie udało? Czy tylko to mi się udało?
Nie, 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 nie. Oczywiście mówimy o rzeczach, które żeśmy nie wykonali. Mówimy o budżecie, który został pozyskany, ale także mówimy o, mówię o zadłużeniu, jakie obecne jest, niskim, ale jest, bezpiecznym. Mówię również o rzeczach, które są do wykonania, czyli te, które nie zostały wykonane. Biorę, biorę na klatę, jak ja to mówię zawsze, te rzeczy, które nie wykonałem i nie uciekam od tematu, wręcz przeciwnie.
Mhm.
Uważam, że jest jeszcze dużo rzeczy do zrobienia i, i zawsze mówię mieszkańcom w ten sposób, że jeżeli to zależałoby ode mnie, tylko i wyłącznie ode mnie, no to za, pewnie wszystko byłoby zrobione, ale niestety nie tylko ode mnie to zależy.
Ale oczywiście na rozliczenia przyjdzie czas. Mnie bardziej interesuje to, jak zachowują się mieszkańcy. Czy kiedy burmistrz puka do tych drzwi, to zdarzyło się, że na przykład ktoś no, skierował kilka e, przykrych słów?
Nie, raczej nie, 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 nie. Tutaj nie, chyba nie, nie boją się.
Boją się pana.
Ja mam taki miły wyraz twarzy, a może, ale, a może tylko mi się tak wydaje.
Tak?
Nie, zazwyczaj otwierają, są zaskoczeni wizytą, bo, bo myśleli, że będę odwiedzał w momencie...
Mhm. Kontrola.
A nie, raczej może, bo wiedzieli, pamiętali, że, że burmistrz odwiedza w momencie, kiedy kandydował wcześniej w wyborach na burmistrza. Natomiast teraz ja idę i wprost dziękuję mieszkańcom za zaufanie, za głosy. No i czuję się w obowiązku dzisiaj zapukać do każdych drzwi i rozliczyć się z tych pięciu lat, niezależnie od tego, co wydarzy się dalej.
Ale złośliwy by powiedział, że gmina Tykocin jest na tyle niewielka, że ma pan taką możliwość fizycznie to zrobić, no bo nie każdego wójta czy burmistrza stać na to, żeby pójść od drzwi do drzwi. W takim razie ile Tykocin ma mieszkańców? Ile takich domostw pan przejdzie w tym czasie?
Tykocin, cała gmina, bo miasto i gmina, tu trzeba patrzeć na to łącznie, to jest około sześciu tysięcy mieszkańców, ponad sześć tysięcy, sześć tysięcy dwieście, natomiast fizycznie mieszkających jest troszeczkę mniej, zameldowanych, mówię o zameldowaniach, jest sześć tysięcy dwieście.
Mhm. Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o, dom, o domy, to jest tysiąc czterysta siedemdziesiąt, jak dobrze pamiętam, osiem adresów.
Mhm.
Jest to do zrobienia, niełatwe, ale potrzebuję do tego, gdybym chodził codziennie, to potrzebuję do tego dwóch, dwóch miesięcy, więc już dzisiaj wiem, część oczywiście już mam odwiedzonych domów, natomiast już dzisiaj wiem, że pewnie nie uda mi się wszystkich odwiedzić, bo jeszcze codzienne obowiązki są do wykonania, tak?
Mhm. Mhm. Ale właśnie był taki moment, gdzie, ponieważ trochę interesuję się Tykocinem od jakiegoś czasu, wiem, że w pewnym momencie pan powiedział, że nie będzie kolejnej kadencji, nie będzie kolejnego startu.
Tak, to prawda.
Czy nasz wiceprezydent pana, nie wiem, tutaj, że tak powiem, zachęcił do tego, żeby pan startował? A mówię o panu Andrzeju Stypułkowskim, który słyszałam, że właśnie będzie kandydował na burmistrza Tykocina. Czy to była motywacja, że ktoś może mnie jednak tutaj wygryźć i to będzie Łom- osoba, która dzisiaj rządzi w Łomży, jedna z rządzących?
Nie, to nie miało żadnego wpływu.
Ale to prawda, że pan Andrzej Stypułkowski chciał kandydować na burmistrza Tykocina.
Ta... Spotkaliśmy się, tak, mówił o swoim zamiarze kandydowania, ale jak to zaznaczył pan wiceprezydent, w momencie tylko takim, kiedy ja nie będę kandydował w tych wyborach.
Mhm.
I rzeczywiście moja pierwsza myśl była taka, żeby wrócić z powrotem do biznesu, do tego, co robiłem przed, przed tą kadencją. Widząc to na przestrzeni lat, ile, ile straciłem, nie będąc w swoim biznesie, ile dotacji, ile funduszy przeszło mi koło nosa, no bo nie da się wykonywać jednego i drugiego, czyli być burmistrzem miasta i gminy Tykocin, które niesie ze sobą różne wyzwania i prowadzić biznesu.
Mhm.
To po prostu trzeba to rozdzielić. I patrząc z perspektywy czasu, chciałem, chciałem wrócić do tego biznesu i rzeczywiście głośno o tym powiedziałem i nawet w jednym z wywiadów z radiowych powiedziałem właśnie, że nie będę kandydował.
Mhm. Mhm.
Tak po rozmowie z żoną, tak żeśmy uzgodnili i taki był zamiar.
Mhm.
Natomiast w momencie, kiedy zacząłem odwiedzać mieszkańców z tym rozliczeniem, to, to uświadomiłem sobie jedną rzecz.
Z tym rozliczeniem? Mhm.
To właściwie mieszkańcy mnie uświadomili, że dla nich oczywistą było rzeczą to, że jak byłem jedną kadencję, jestem jeszcze tą, tą, tą pierwszą kadencję, to dla nich oczywiste jest to, że wielu rzeczy nie udało się zrobić, ale są one jeszcze do zrobienia.
Na zasadzie skończ pan, co zacząłeś.
Tak, na zasadzie właśnie takiej.
Mhm.
Zacząłeś, to skończ.
Mhm.
I po rozmowach z mieszkańcami w momencie, kiedy nawet nie pytali mnie, czy kandyduję, czy nie, tylko bardziej na zasadzie takiej, że dobrze, my wiemy, na kogo głosować, albo y, zacząłeś to właśnie, to skończ, to, to to mi uświadomiło, że jednak ci ludzie mają pewne oczekiwania.
Mhm. Mhm. Mhm.
I mm, z racji tego, że żyję i mieszkam na tym terenie i znam tych ludzi od bardzo dawna, praktycznie od dzieciństwa, to uświadomiłem sobie, że chyba zawiódłbym ich.
Mhm.
Skoro postrzegają tą kadencję, oczywiście może nie idealną, ale taką, której, w której udało się bardzo dużo rzeczy zrobić i oczekują tego, że to, co nie zostało zrealizowane, będzie jeszcze realizowane, no to stanąłem przed dylematem.
Mhm. I pokrzyżował pan plany naszemu wiceprezydentowi Łomża. U nas w Łomży generalnie ostatnio trochę się dzieje, są zmiany właśnie na tych stanowiskach wiceprezydenta, dlatego tak sobie pozwoliłam zapytać, ale też chciałabym, żebyśmy właśnie ten Tykocin poznali, bo powiedziałam, że się szybko rozwija i odniosę to do jednej ważnej rzeczy, bulwary. W Łomży czekaliśmy na nie kilkadziesiąt lat. Burmistrzowi Tykocina dość szybko poszło zbudowanie bulwarów. No to jest taka inwestycja, która mnie jako turyście chyba najbardziej odpowiada dzisiaj, jadąc do Tykocina na spacer. Tutaj Państwa też zachęcam, żeby jeszcze w ferie się tam wybrać.
Rozumiem, że pani redaktor na tych bulwarach?
Chadzam czasami, tak, więc yy, pewnie jest tam częściej <laughs> na tykocińskich bulwarach niż w Łomży. I proszę nie oceniać, ale, ale rzeczywiście tak jest. No, tylko tak się zastanawiam, jak to się udało w takim razie.
No było to wyzwanie też. Przyznam, że część projektu tego jeszcze przed tą moją kadencją była wykonana. Wprowadziliśmy pewne poprawki. Pani konserwator zabytków te poprawki zasugerowała i, i żeśmy rzeczywiście dobrze, że wprowadzili. Projekt, drugą część bulwarów żeśmy projektu zrobili. Udało się pozyskać pieniądze z porozumień transgranicznych, z umów transgranicznych.
Mhm.
No, to dało bardzo fajny efekt. Naprawdę otworzyliśmy się na wodę, otworzyliśmy się na Narew i bardzo często ludzie dzisiaj...
No właśnie, ale dlaczego konserwator zabytków? Bo trzeba wspomnieć, że Tykocin jest bardzo mocno właśnie obsadzony zabytkami i rękę nad miastem trzyma konserwator zabytków.
Tak. Dokładnie tak, bo cała strefa konserwatorska to jest praktycznie cała powierzchnia Tykocina. Tutaj nie ma konkretnego budynku czy obiektu yy, wpisanego jako pomnik historii, tylko cały obszar Tykocina, dlatego że ta materia zabytków yy, i ta materia historyczna i to dziedzictwo kulturowe jest tak, yy, tak duże i tak ważne, że tutaj trudno by było wybrać pojedyncze obiekty.
Mhm. Mhm.
Tych, tych zabytków jest bardzo dużo, bo jeżeli chodzi o gminę Tykocin, a dziewięćdziesiąt procent to same miasto Tykocin, to jest ponad sto zabytków wpisanych do rejestru zabytków, więc no, wyzwanie.
Mhm. A trzeba powiedzieć właśnie to, o czym wspomnieliśmy, pomnik historii i to jest lista, ogólnopolska lista, na której znajduje się, nie wiem, czy znajduje się sześćdziesiąt rzeczywiście pozycji i właśnie jedną z nich jest Tykocin, czyli historyczny zespół miasta i to też stało się niedawno podczas pana kadencji.
No dużo było takich fajnych
Ale sami o to walczyliście, czy ktoś was w końcu zauważył? Czy właśnie to, że zadbaliście w końcu o wygląd miasta, to, że w końcu, nie wiem, więcej turystów przyjeżdża? Od, od czego to zależało, że właśnie na przestrzeni ostatnich lat Tykocin stał się pomnikiem historii, gdzie tym pomnikiem był od lat?
Dużo było takich fajnych momentów w tej kadencji. Myślę, że każdego ranka mam taką satysfakcję, bo Pomnik Historii to jest taki bardzo prestiżowy tytuł, który niesie ze sobą też pewne, to prawda, obostrzenia, ale także i niesie ze sobą takie też prestiż.
Mhm.
I tutaj te starania o ten pomnik historii były już wcześniej. Duże starania były to pani, pani, pani ówczesnej wiceminister kultury, była to pani Małgorzata Gawin. Później również dołączyła do tych starań pani nasza konserwator zabytków, pani Małgorzata Dajnowicz. I, i one we dwie jakby nadawały ten ton i rytm tym pracom, które zmierzały do starań o ten właśnie, o ten tytuł pomnika historii.
Mhm. Mhm.
Brakowało w tych wszystkich staraniach zgody władz Tykocina.
I w momencie, kiedy zostałem...
Czyli pana?
Tak. I w momencie mo, mojej zgody, ale także i Rady Miejskiej, w momencie, kiedy zostałem burmistrzem, pamiętam, jak, jak podjęliśmy te rozmowy i od razu byłem otwarty na to i chciałem tego, dlatego że tu się mieszkańcom generalnie nic nie zmieniło, oprócz tego, że te same obostrzenia czy te same przepisy.
Mhm. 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 Bo i tak nie mogli przebudowywać niektórych domów i tak dalej, tak?
Dokładnie, dokładnie tak, dokładnie tak.
To, to nic nie zmieniało, w sensie, czy, że ten pomnik nie utrudnił im dalej tego, co mogli do, robić u siebie na podwórkach.
Absolutnie nie.
Mhm.
Absolutnie nie, dlatego że tak jak musieliśmy występować z każdym, z każdą rzeczą budowlaną, czy z każdą inwestycją o zalecenia konserwatorskie, nawet zmiana elewacji, zmiana dachu, ustawienie płotu. Tak samo teraz po otrzymaniu tytułu tak samo to mamy i nie jest to w ogóle zaostrzone bardziej, jest tak samo jak było wcześniej właśnie przed tytułem.
Ale chyba jeżeli chodzi o Łomżę, to najbliżej mamy zamek też właśnie w Tykocinie. Co prawda to jest zamek prywatny i chyba gmina do niego nic nie ma, znaczy na pewno do niego nic nie ma, ale to też jest takie miejsce, gdzie można zajechać, zobaczyć, pojechać z dziećmi i się wybrać.
Tak, to nasza taka, można powiedzieć, perełka. Oczywiście jest on w rękach prywatnych, ale bardzo dobrze nam się współpracuje z właścicielami z zamku, z panem Jackiem Nazarko, z jego synem Łukaszem Nazarko. A skoro już jesteśmy przy tym temacie, to myślę, wydaje mi się, że to jest dobry moment.
Tak, to właśnie wiem, że burmistrz mnie uprzedzi. Ja chciałam powiedzieć o szturmie, który odbędzie się dziesiątego lutego, tak, za niespełna dwa tygodnie, więc to też kolejny punkt naszej rozmowy, dlaczego kierujemy dzisiaj do mieszkańców Łomży i regionu, po to, że właśnie tego dziesiątego lutego warto wybrać się i zobaczyć ten zamek, choć będzie huczno, głośno i słuchawki dla dzieci się pewnie tego dnia przydadzą.
Lutek. Tak, szanowni państwo, dziesiątego lutego chcielibyśmy zaprosić państwa do Tykocina na rekonstrukcję szturmu zamku. To jest wydarzenie, które miało miejsce w tysiąc sześćset pięćdziesiątym siódmym roku, kiedy to wojska hetmana Pawła Sapiehy zdobywały tą twierdzę tykocińską, która była w rękach Radziwiłłów. Radziwiłłów, którzy zresztą kolab- kolaborowali ze Szwedami, więc dlatego ten szturm zamku dla nas jest bardzo ważny.
Mhm.
Był to, była to bitwa, która dosyć długo trwała i my każdego roku robimy tą rekonstrukcję. W tym roku przyjedzie około stu sześćdziesięciu rekonstruktorów. Mocno też zainwestowaliśmy w pirotechnikę, więc rzeczywiście te słuchawki się przydadzą dzieciakom, ale będzie efektownie.
Mhm. Mhm.
Będzie dużo wybuchów, wystrzałów, ognia dużo. Będą potyczki, będą walki i będzie też, można powiedzieć, coś dla ciała i dla ducha. Czyli będzie trochę wspomnienie takiej, tego, tej historii, ale także będzie też dużo takich fajnych akcentów naszych regionalnych i lokalnych, bo będzie można spróbować przy tym wszystkim, tego wszystkiego, co będą miały do zaoferowania koła gospodyń wiejskich.
Mhm. Czyli rozumiem, że to będzie taki mały już zimowy rodzinny piknik. Oprócz tego, że obejrzymy rekonstrukcję, jak czasowo się wybrać do Was właśnie tego dziesiątego lutego, o której najlepiej przyjechać i ile czasu potrzebujemy, żeby spędzić w Tykocinie właśnie podczas rekonstrukcji?
Dokładnie tak, dokładnie tak. Zapraszamy już od godziny dziesiątej, jedenastej na Placu Czarnieckiego, czyli w głównym, w głównym punkcie miasta, będzie taki obóz rekonstrukcyjny. Będzie tam można przy okazji, nie wiemy, zazwyczaj w lutym to jest pogoda, nie rozpieszcza nas.
Mhm. O, te, ta, ta zima nas zaskakuje.
Zaskakuje, tak, to prawda. Będzie można ogrzać się, będzie można rozgrzać się herbatką, kawą i wszystkim tym, co koła gospodyń wiejskich będą, będą proponować, ale przy okazji będzie można trochę poznać ten obóz rekonstruktorów, będzie można zapoznać się z bronią, będzie można zapoznać się ze strojami, bo potem będzie kolejnym punktem tego, tej rekonstrukcji będzie msza święta w kościele tutaj Trójcy Przenajświętszej w Tykocinie i to będzie ta msza w tym rycie trydenckim, czyli będzie...
Mhm. Mhm. To jest coś niesamowitego.
To jest coś niesamowitego.
Trzeba przyznać, że to po prostu jest coś niesamowitego.
Tak, zapraszam, bo to robi wrażenie też.
Tak, dokładnie.
To robi wrażenie. I zupełnie inne czasy.
Przenosi nas zupełnie inne czasy. Mhm.
I w dalszej kolejności będzie już właśnie przedstawienie wojsk, prezentacja tych wojsk i potem huczny przemarsz właśnie mostem na zamek i tam już cała rekonstrukcja, cała, cała walka i bitwa.
Burmistrz Tykocina hucznie swojej kampanii nie prowadzi, ale hucznie szturm zamku właśnie mam wrażenie, że tę kampanię chyba jednak otworzy, bo właśnie ten dziesiątego luty, ja teraz słyszę, że niektóre autobusy już startują w y, kraj, więc ta kampania za chwilę nabierze tempa, więc ja mam nadzieję, że tutaj w studio portalu My Łomża właśnie z burmistrzami, wójtami będziemy się spotykać, pytać ich o przyszłe kadencje, czy będą i tak dalej. No właśnie, ale tak w trzech słowach podsumujmy pana tę kadencję. Z jakiej inwestycji jest pan najbardziej zadowolony swojej pierwszej, takiej, która rzeczywiście, no jest pan dumny, że pan zrobił to dla mieszkańców. I, i to mieszkańcy potwierdzą, bo ja wiem, że komentarze pod naszym programem się na pewno posypią, czy mieszkańcy potwierdzają, czy nie.
Tak naprawdę w całej kadencji w ciągu tych pięciu lat było sto trzydzieści siedem zadań inwestycyjnych. Zadaniem inwestycyjnym było i zarówno kup, zakup czegoś, wykonanie na przykład dokumentacji projektowej, a także wykonanie samej inwestycji, czyli to, z czym się wiąże wydatkowanie pieniędzy z budżetu miasta i gminy.
Mhm.
Najbardziej, chyba tu pani redaktor tak poruszyła ten temat, ale najbardziej, najbardziej to mi chyba dumny jestem z tego, z tych, tych bulwarów i z tej rzeki, że otworzyliśmy się na rzekę.
Mhm. Mhm.
Choć ważne oczywiście były też i drogi, stacje uzdatniania wody, ale to każda gmina, każde miasto, każda gmina się z tymi problemami gdzieś tam boryka i tego potrzebuje, bo to jest infrastruktura drogowa jest po prostu potrzebna wszędzie.
Mhm.
Natomiast to, co nas mocno, mocno rozwinęło i zmieniło postrzeganie, szczególnie wśród turystów, ale także i osób, które z niedalekiej odległości przyjeżdżają do nas, chociażby z miasta Łomży, no to właśnie remont ulic, gdzie jesteśmy takim ewenementem, że remontujemy i kładziemy nadal bruk.
Mhm. Tak.
Czyli ten bruk zdejmujemy, robimy i, układa, i układamy go na nowo.
I układamy na nowo. Mhm.
E, Ale ja jestem przekonany o tym, że za dwadzieścia lat to będzie, to będzie właśnie to, co, co będzie ten Tykocin nasz wy, wy, wyróżniało.
Mhm. Wyróżniało? Mhm.
E, Więc remont ulic, bulwary, No i myślę, że tutaj promocja miasta, na którą postawiliśmy i chociażby, tak jak tutaj pani wspomniała, kampanii może hucznie nie prowadzę, ale hucznie opowiadam o tym Tykocinie, o imprezach, bo po prostu ja tym żyję.
Mhm. Ale ja mam wrażenie, że nadal jednak Tykocin, jak rozmawiam właśnie ze znajomymi w Łomży, często spotykam się, że jeszcze tam nie byłem, nawet nie wiem, że tam jest tak fajnie i tak dalej.
I
Może ciągle za mało, może ciągle macie za mało miejsc, do których można przyjechać. Otworzyło się kino Hetman w Tykocinie, ale nie wiem, jak działa, czy działa i jak to wygląda. I czy wam brakuje nadal takich miejsc?
dokładnie tak. I tutaj z tego miejsca, po pierwsze, bardzo chciałbym podziękować za możliwość bycia tutaj u Państwa i podzielenia się swoją, swoimi refleksjami na temat tego, tych pięciu lat i kadencji, ale jakby bardziej pod kątem tego, żeby właśnie zachęcić ludzi, żeby ten Tykocin od, jednak odwiedzali, bo bardzo często też jest tak i słyszę to od turystów, że cudze chwalicie, a swego nie znacie, że jednak jak ktoś pierwszy raz przyjeżdża do Tykocina,
Mhm. Mhm. A przecież nawet filmy, filmy tam e, nagrywali, prawda? U Pana Boga za piecem.
no właśnie, a za chwilę będzie kolejna premiera u Pana Boga w Królowym Moście i wiem, że premiera będzie na początku marca w Operze Filharmonii Podlaskiej, a jest też zamiar, żeby kolejna, albo może prapremiera odbyła się właśnie w kinie Hetman w Tykocinie.
No właśnie, tak jest. Tak. Mhm. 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 Mhm.
Trwają na ten temat rozmowy, zobaczymy, jak to, jak to, jak to nam się uda.
Mhm.
To tak nawiązując do, do działalności kina i tych obiektów hotelowo-restauracyjnych i kulturalnych, no to rzeczywiście nam tego brakuje. Te kino może też działać w zupełnie innym wymiarze niż obie, obecnie działa.
Mhm.
Brakuje nam tego właśnie takich miejsc, gdzie e, można popołudniem przyjechać, spędzić fajnie czas, przy okazji wypić sobie kawę, herbatę grzańca.
Żeby Tykocin nie zasypiał o siedemnastej czy osiemnastej.
Dokładnie, dokładnie tak. Dokładnie.
Mhm.
Ja specjalnie już żeśmy też nawet poczynili takie inwestycje, żeby nie było takiego półmroku, czyli zmieniliśmy oświetlenie nawet w mieście. No,
Ale rozumiem, że też konserwator zabytków tutaj się kłaniał i to nie są LEDowe, super oszczędne żarówki, czy są?
dokładnie, tak.
Czy są, tylko wyglądają, jakby były super nieoszczędne.
Są właśnie, są. Przy tych ulicach, które robimy już oświetlenie, to już robimy stylowe oświetlenie, te, które, które już zale- według zaleceń konserwatora powinno być zastosowane, natomiast na tych dużych latarniach, które jeszcze, że tak powiem, zostały z poprzednich lat, to tam są LEDowe, bo gdzieś musimy też zwracać uwagę na wydatki bieżące.
Mhm. No dobrze, jakie wyzwania przed sobą stawia? Jeżeli burmistrz Tykocina Mariusz Dudziński weźmie kolejną kadencję, to co?
No dużo jest wyzwań.
To właśnie dla turysty, czy dla mieszkańców i pracowników?
Myślę, że tu trzeba, tu trzeba podzielić i dla mieszkańców musi być, i dla, dla osób, które chciałyby się osiedlić w Tykocinie, i dla osób, które chciałyby zainwestować w miasto i gminę, a również dla turystów, chcieli, którzy chcieliby przyjechać i spędzić fajnie, miło czas. Dużo jest wyzwań, bo jednym z takich wyzwań myślę, że to każdy wójt, burmistrz zmaga się z tymi, I to jest ciągłe rosnące nasz, nam wydatki bieżące, i, a to się wiąże z kolei z na przykład, tak?
Podwyżkami dla mieszkańców.
I więc musimy od Musimy tego unikać i teraz chodzi o to, żeby wprowadzić pewne rozwiązania, które będą pomagały nam w tym, czyli dążymy do tego, żeby nasz Gminny Zakład Gospodarki Komunalnej stał się spółką, w stu procentach spółką gminną, czyli właścicielem byłaby tylko gmina, ale po to, żeby mieć wpływ na ceny chociażby za wodę, za ścieki, za śmieci, bo dla tych trzech sfer warto ten nasz gminny zakład przekształcić, żeby ten gminny zakład mógł w pełni działać i mógł czerpać z tego tytułu przekształcenia w spółkę dla siebie jak największe korzyści.
Niedobry pan burmistrz. Mhm. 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 Mhm.
A korzyści dla, dla spółki będą również dla mieszkańców.
Czyli minimalizować tak koszty dla mieszkańców.
Dokładnie, koszty mieszkańcom.
I tym zakończymy nasze spotkanie w Łomży z Tykocinem, gdzie Państwa zachęcamy, żeby na ten szturm zamku dziesiątego lutego się wybrać.
Koniecznie, koniecznie.
Tak, wszystkich mieszkańców naszego regionu zapraszamy. A o tym i o inwestycjach, i o swoich planach, i o planach też niektórych osób z Łomży mówił Mariusz Dudziński, burmistrz Tykocina. Bardzo dziękuję i do zobaczenia, do usłyszenia.
Dziękuję bardzo, kłaniam się.
Blachy Grzymała to dynamicznie rozwijająca się firma produkująca i sprzedająca blachy trapezowe o tłoczeniu T osiemnaście i T osiem i grubości pięć dziesiątych milimetra. Nasze materiały są odporne na warunki atmosferyczne i mechaniczne. Najwyższa jakość blach, szybka realizacja. Poznaj blachy Grzymała.